Witam na bzdurnym kanale w programie Łapacz Trolli, to już czwarty odcinek. Zaczynamy z waszymi pytaniami, wyzwaniami, ogólnie z komentarzami.
Jaki kolor ma woda?
No nie wiem, mokry?
Oglądając twój filmik, moja świnka morska Frodo wlazła mi na kolana, po paru sekundach zesikała się na mnie i uciekła piszcząc. Czy to coś znaczy?
W sumie nie wiem, czy tej śwince chodziło o to, że tak śmieszny był ten filmik i ze śmiechu się zsikała, czy ze strachu. Wydaje mi się, że bardziej ze strachu, bo uciekła ci z kolan. Może ta świnka morska uciekła, bo pomyślała, że lubię jeść świnki morskie, ale spokojnie, nie jadam świnek morskich. Po prostu mi nie smakują.
Dlaczego Ala ma kota?
Bo nie ma psa.
Czy robiąc sobie płatki z mlekiem najpierw wlewasz mleko, czy wsypujesz płatki?
Dobrze trafiłaś, bo ja jestem mistrzem jedzenia płatków. Jeśli ktoś wie dużo o mleku z płatkami, to właśnie to jestem ja. Ale to wcale nie dlatego, że nie potrafię przygotować żadnej innej potrawy. Ja w przeciwieństwie do większości ludzi akurat wolę wlać mleko, a dopiero potem płatki. Zdradzę wam taki trik, jak poznać, kto w jakiej kolejności szykuje sobie mleko z płatkami. Jak ktoś mówi mleko z płatkami, to znaczy, że najpierw wlewa mleko, a jak ktoś mówi płatki z mlekiem, to znaczy, że najpierw wsypuje płatki.
Jakiego gatunku książki lubisz czytać?
Lubię stawonogi, reggae, no takie klimaty.
Ruszaj uszami, ej, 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 ej!
Ło, skąd wiedziałaś, że to umiem? Fajne, nie?
Jak tam życie?
A dobrze, wróciłem do handlu fasolą, tak jak za starych lat. No całkiem dobrze idzie, nie? Ale ostatnio się zastanawiam, czy nie wkręcić się w biznes taki cukierkowo-kukurydziany, no wiesz, coś takiego, teraz coś na topie, nie?
Czy mi się wydaje? Czy jesteś krasnalem, który uciekł z mojego ogrodu? Czemu uciekłeś?
Dziwisz się, że uciekłem? To stój sobie w deszczu całą noc. Trochę zrozumienia dla ozdób ogrodowych. Okaż im trochę serca.
Oddasz mi swoje włosy? Bo ja mam krótkie i nigdy nie mogę zapuścić.
To jest ciekawe, że wiele z was pisze mi, że chciałby mieć takie włosy jak ja, a to przecież nie jest wcale takie trudne, wystarczy po prostu nic nie robić, a włosy same urosną. To jest tak samo jak z odchudzaniem, no bo przecież, żeby schudnąć, wystarczy jeść mniej, czyli w sumie robić mniej. Porady kartona.
Karol, jak masz na imię?
Gabrysia.
Wejdź na drzewo.
Takie drzewo może być? Jestem trolem.
Ej, Karol, mam dla ciebie bardzo, bardzo złą wiadomość. Możesz się przez to bardzo załamać, a ja też się załamałam. To jest straszna tragedia. No już dobrze, już ci powiem. Więc króliczek wielkanocny nie istnieje.
Ha, jesteś kłamczak, bo ja znam króliczka i to jest mój najlepszy przyjaciel i ja wiem, że on istnieje.
Co byś zrobił, jakbyś wygrał w lotto?
Nic by się nie zmieniło, po prostu miałbym więcej pieniędzy na słodycze.
Poszukaj jagódek w lesie.
Hop, hop, jagódki.
Hop, hop.
Czy tylko mi się wydaje, że masz małe rozdwojenie jaźni?
Tak, mam. Tak, ma.
Co byś zrobił, gdyby wściekłe trolle weszły do twojego domu i zjadły ci marchew za 2,99, a potem uprzejmie poprosiły o pożyczenie skarpetek?
No jak piszesz, że uprzejmie by poprosiły, no to myślę, żebym pożyczył.
Moja mama powiedziała, że wyglądam jak ty.
Nie wiem, czy ci gratulować, czy raczej współczuć.
Pocałuj Banshee lub zjedz robaka.
To bardzo ciekawe, że zestawiłaś ze sobą te dwa wyzwania, no bo przecież nie ma wielkiej różnicy pomiędzy pocałowaniem Zuzi a zjedzeniem robaka.
Zrób fikołka.
Łatwizna. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i przy okazji dziękuję wam za 10 tysięcy subskrypcji. Jeszcze tylko 40 tysięcy i ścinam włosy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania. Cześć!